Teraz, kiedy mamy już tą część kosza gotową, możemy przejść do zakończenia. Tak jak z każdym wcześniejszym elementem, mamy tutaj całą paletę do wyboru, jak zakończyć nasz koszyk. Możemy zrobić różne sposoby, różne typy zakończeń. Każdy koszyk może wyglądać delikatnie inaczej. Najbardziej podstawowe sposoby to jest zakończenie płaskie albo warkoczyk. Są też różne wałkowe. Na przykład tak wygląda zakończenie warkoczykiem. Czyli tak jak dziewczynki zaplatają sobie warkoczyki, tak prawie identycznie wygląda zakończenie warkoczykowe. Są też dużo bardziej ozdobne, z czterema, pięcioma witkami po jednej stronie. Jest to dosyć pracochłonny proces, żeby to wszystko wyglądało identycznie. Jest też zakończenie czysto płaskie, czyli do takiego momentu, gdzie nie ma żadnych ostrych zakończeń po stronie wewnętrznej. One są ukryte tutaj po tej stronie od środka, od zewnątrz. Jest też tak zwane wałkowe, czyli mamy tutaj takie zgrubienie, gdzie są trzy warstwy zakończenia. Więc każdy koszyk może być zakończony w inny sposób. Zazwyczaj musimy po prostu zapleść za następną postawę, żeby postawa trzymała się równo i estetycznie. Jeżeli zdarzy nam się coś takiego, że nam się kawałek odłupie, czy tam odejdzie. Pierwszym sposobem ratowania sytuacji jest delikatne wykręcenie witki i troszkę przymaskowanie tego. No niektórzy to nazywają oszukiwaniem. Niektórzy każą wycinać od razu taki element koszyka, zastępowanie. Tylko problem jest taki, że zastąpienie w takim sposobie wyplatania tej postawy będzie jeszcze brzydsze niż wykręcenie po prostu i zamaskowanie delikatne tego uszczerbku. Trzeba zawsze pamiętać, żeby nie zgubić się we wzorze, czyli wyplatamy jeden za jeden, a jak dwa, to za dwa, żeby nie mieszać sposobów wyplatania. W tym momencie możemy się już pozbyć formy. Ona nam tylko teraz w tym momencie bardziej przeszkadza niż pomaga. No właśnie, czasem jest to dosyć trudne. I teraz musimy przypilnować, żeby ta ostatnia witka znalazła się zamiast tej podpórki. Trzeba pilnować, żeby się właśnie nie za bardzo pogięła. No dobrze. Wycinamy to, co wewnętrznie jest w środku, jest niezbyt estetyczne. Końcówki. Teraz możemy zrobić zakończenie albo właśnie wałkowe, albo tak jak mówiłem, wykorzystać te końcówki z tamtej części, podłożyć 3 i zrobić warkoczyk. Jak mamy 3 podwójne, pod środkowy podkładamy bloczek, ostatni wyginamy do góry, ostatnim przykrywamy i ostatni idzie pod pierwszy. Wtedy następny idzie w dół, z góry idzie w dół, a ostatni musi iść do góry, żeby zawsze u góry były dwa i na dole też dwa.
Więc jeśli ktoś w dzieciństwie z sitowia robił warkoczyki albo z innych tam gałązek, to bardzo szybko nauczy się zakończyć koszyk. Więc musimy zastąpić tymi wystającymi końcówkami tą podpórkę. Końcówki też się prawdopodobnie kiedyś do czegoś przydadzą, więc nie wyrzucamy żadnych wartościowych odpadów. Po prostu wykorzystujemy je powtórnie. Dobrze. Jest jeszcze jedna opcja i teraz możemy zrobić albo jakieś ucho, rączkę, albo w zależności od potrzeby dwa mniejsze po obu bokach. Więc wszystko zależy od tego, co potrzebujemy i do czego będzie przeznaczony koszyk.